Witamy w dziewiątym wolontariackim webinarium realizowanym w ramach projektu Regionalna Sieć Rozwoju Wolontariatu 2 ze środków programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich NOWEFIO na lata 2021-2030. A gościem dzisiejszego spotkania jest Yelyzaveta Artieieva, koordynatorka wolontariatu i działaczka Fundacji We Create Helping. Cześć, Liza.
Hej.
Fundacyjny wolontariat już od jakiegoś czasu prężnie działa na mapie naszego miasta. Jesteście już rozpoznawalni, widoczni. Opowiedz nam, jak to wszystko się zaczęło, jak powstał wasz wolontariat, jak rozpoczęły się wasze działania.
No, kiedyś już dawno, dawno, chyba w 2001 roku, sama była wolontariuszką i też facet, z którym obok razem otworzyliśmy swoje fundacje, też był wolontariuszem. No i dla nas było najważniejsze, że nie tylko potrzebno zbierać jakieś środki finansowe, no i coś fajnego robić. Bo ja jestem osobą, jaka lubi coś tam tworzyć, tam rękami, nie wiem, dla mnie to jest fajnie. W tej fundacji niestety takiego nie było i później coś tam jakoś nie dogadaliśmy. Już po czasie już zdecydowali się, że możemy sami to otworzyć, że to nie jest tak ciężko i możemy w swoim miejscu robić to, co chcemy i nie pytać pytania, czy możemy my coś tam zrobić, czy będzie ono realizowane. No to właśnie tak i powstała nasza fundacja We Create Helping. Już 2 roki działamy na terenie Polski. No i właśnie mamy taki świetny rezultat, że no bardzo się cieszę, bo kiedy oglądam fundacje innych, tam znajomych, znajomych z naszego obywatelstwa, można tak powiedzieć, to niestety no nie ma to, co my chcemy, to, co my robimy i jak na moje pomysły, to u nas jest najlepsze i to bardzo się cieszę. No to właśnie tak organizujemy różne warsztaty rozwojowe dla, nie ma znaczenia dzieci, dorosłych, tam babci, dziadka, nie ma znaczenia. Prowadzimy różne, ciężko powiedzieć, rozrywki, ale staramy się coś tam jakoś, co się u nas uda, <laughs> co się możemy zrobić, to i robimy. No i zbiórka finansowa dla dzieci, które piszą do nas, ich rodzice.
Okej, czyli rozumiem, że chcieliście mieć wpływ na to, co robicie i jak to robicie, i rozumieć to, co się dzieje wokół was, na rzecz jakiegoś społeczeństwa lokalnego. Integrujecie różne grupy. Czy to jest skierowane dla osób z Polski, czy dla Ukrainy, czy to jakby... Kto jest odbiorcą waszych działań?
Nie ma różnicy. Mieliśmy wcześniej osoby z Polski, no coś z nimi troszeczkę jak naprawdę ciężko, bo nie wiemy, może być, bo pierwsze to jest barier językowy, ale chyba no, normalnie możemy dogadać, no troszeczkę się społeczeństwo różnie i no, u nas byli różni wolontariusze, no raczej to więcej Ukraińców. No może tam na przyszłość będzie więcej Polaków, nie wiem jak to wszystko. No dla nas jest obojętne, jak to będzie.
Okej, czyli działania są różne dla wszystkich, którzy chcą i waszym zadaniem jest jakby takie uatrakcyjnienie czasu, zintegrowanie poprzez właśnie działania jakieś warsztatowe, akcyjne, animacyjne. Dobrze rozumiem?
No tak.
W skrócie tak. Okej, a jakie działania wykonują już wolontariusze, którzy przychodzą do waszej organizacji? Jakie mają obowiązki, odpowiedzialności?
No pierwsze to najpierw być człowiekiem. <laughs> To chyba najważniejszy obowiązek, bo chyba <laughs> nie każda osoba wie, co to jest człowiek. A później to jest zbiórki finansowe. No i też brać udział w różnych akcjach charytatywnych, różnych wydarzeniach, różnych warsztatach.
Tam, gdzie coś się dzieje, tam są wolontariusze. W 2022 roku zdobyłaś trzecie miejsce w konkursie na koordynatora roku Korpusu Solidarności. Opowiedz nam, jak się wtedy czułaś, co ci towarzyszyło? Czy to wyróżnienie, ta nagroda jakoś wpłynęła na ciebie, dała ci jakiś taki bodziec, poczułaś się jakoś tak wzmocniona do kolejnych działań, czy coś ci to dało po prostu?
No dla mnie było to niespodzianka, bo nie wiedziałam, że na przykład zdobędę tę nagrodę, ten kubek, bo myślałam, że będzie jakieś tam podziękowanie i na tom tyle, a kiedy już przyszła, no, było to fajnie. No i to był początek chyba mojej realizacji, bo po tym pierwszym wynagrodzeniu już poszli robić więcej, już mogła robić więcej. Już chyba tak miałam dużo siły i dla mnie to było wielkie wyróżnienie, bo jak to ja mogła coś tam zdobyć, no to fajnie. I widziałam, że u innych fundacji, które obywatele jest z Ukrainy, to u nich takiego nie było. A już my dostaliśmy pierwsze nagrody i myślę, o Boże, no to można, a czemu to tak nie robiliśmy? No to dawaj, no i tak robimy, robimy i na co dzień.
No właśnie, to były dopiero początki, a już zostały zauważone. Od tego czasu też obserwuję Was wnikliwie i widzę, że uczestniczycie w wielu działaniach, wielu takich projektach, przedsięwzięciach lokalnych. Tutaj kolejnym jest udział właśnie w tym naszym projekcie z myślą właśnie, żeby rozszerzyć ten wolontariat o jakieś takie biuro wolontariatu albo lokalne centrum wolontariatu. No to nad tym jeszcze będziemy się pewnie zastanawiać i pracować nad tym. Natomiast skąd decyzja właśnie, żeby wziąć udział w tym projekcie, w którym teraz jesteście i no właśnie.
No, jesteśmy takimi osobami, jakimi chcemy coś zawsze więcej i więcej. Jeżeli my to zrobiliśmy, to możemy jeszcze w 2x, 3x jeszcze więcej zrobić. No i dlaczego nie? Bo to no dla nas to takie wielkie pocieszenie, że na przykład osoby z innego kraju mogą realizować w innym kraju i to jest naprawdę fajnie. I jeszcze robić jakiś dobry wpływ na ten kraj. No a czemu nie? Może tam na przyszłość, nie wiem, co tam <laughs> będzie. No, chcemy dużo.
No właśnie, nie wiadomo, co czas pokaże. No na pewno fajnie spędziliśmy czas, fajnie się też integrowałyście z grupą i mimo tej bariery językowej świetnie dawałyście sobie radę. Właśnie zakończył się taki cykl edukacyjno-szkoleniowy, po którym będziemy wdrażać kolejne rozwiązania. Czy masz jakieś przemyślenia po tym cyklu właśnie szkoleń? Czy ta wiedza, którą wyniosłaś, jest dla ciebie cenna, potrzebna i w jaki sposób generalnie chciałabyś ją wykorzystać może?
No, najpierw co najcenniejsze wzięłam dla siebie, to chyba dokumentacja, bo to jest potrzebne i ważne, a później to komunikacja. Jak reprezentować tak, żeby było i ciekawe, żeby osoby słyszeli, żeby informacja była potrzebna, żeby było mniej wody, więcej potrzeby. No i najważniejsze, co wzięłam dla siebie, to znajomstwa, bo nie wiem, może dzisiaj to nie tak są potrzebne, a może tam przez pół roku, przez rok to już będziemy na tym poziomie, że coś możemy zrobić więcej, bo nikt nie wie.
Dokładnie, no tak, tak jest, że właśnie poznajemy różnych ludzi, nie wiemy i ich historię, i ich wolontariaty i nigdy nie wiemy, czy w danym momencie nam się może to przydać, być może za chwilę, być może za rok, ale już mamy jakiś fajny punkt odniesienia, wiemy, jak robią to inni w innych placówkach, też doświadczonych, bo tutaj też było kilka organizacji, które już fajnie realizują ten wolontariat i właśnie chcą wprowadzić nowe rozwiązania. A co byś poradziła w takim razie tym nowym koordynatorom, którzy dopiero stawiają pierwsze kroki w zarządzaniu wolontariatem, w organizacji wolontariatu w placówce? Na co powinni zwrócić uwagę? Bo tutaj usłyszałem właśnie ta dokumentacja, że jest ważna, prawda? Ale czy są jeszcze jakieś elementy, które mogłabyś tutaj wskazać, które zanim właśnie zaczną pracować z wolontariuszami, na co właśnie zwrócić uwagę i nad czym się tutaj pochylić?
No najważniejsze to nie słuchać innych osób, które mówią różne głupoty. To po pierwsze. I zawsze, jeżeli coś tam nie idzie z pierwszego razu, to nie potrzebno wyrzucać, potrzebno jeszcze próbować. Z pierwszego może nie udać, z drugiego, trzeciego, a już z czwartego coś tam uda. Bo pamiętamy, na początek u nas też było bardzo ciężko. Nie było ni lokalu, nie było ni wolontariuszów, były inne organizacje, które nie chcieli, żeby my coś tam nowe otworzyli, bo po ich słowom to jest konkurencja, to nie, a <laughs> fundacja to nie może być konkurencja. To razem działamy na jeden cel, a niektórzy niestety tak nie myślą. No dlatego było tak ciężko. No po rokach, po tym, że my po prostu tak mówią, że słowa, które poszli do nas, to my po prostu te słowa wyrzucali ze swojego życia i po prostu poszli swoim szlakiem, można tak powiedzieć. Nie wiem, jak to wyobrazić na język polski, bo <laughs> troszeczkę.
Bardzo dobrze powiedziane, bardzo dobrze. Zaufać swojej intuicji, robić to, co się czuje, bo to, co czujesz i to, co umiesz, robisz najlepiej, tak? Mamy wielu doradców wokół siebie, no wiadomo, wiedza jest cenna, ale musimy też to przefiltrować poprzez nasze potrzeby organizacji i możliwości i potencjał, który posiadamy, i po prostu to robić, a jakby jakieś tam powiedzmy potknięcia to są kolejne kroki do tego, żeby to rozwinąć, a nie jakieś, no, żebyśmy się nie zatrzymywali, prawda? Bo to nie są błędy, a jeżeli jakieś się zdarzają, to one nas też wiele uczą. Jakie macie plany na przyszłość fundacji?
Chcemy jeszcze kilka filiałów otworzyć, no i chcemy, żeby i tak i za granicę jakoś wyjechać, spróbować też. No to pomysły, pomysły, no jeżeli już mamy takie pomysły, to tylko czas I siły, bo potrzebno dużo czasu i potrzebno dużo sił.
I konsekwencji, prawda, bo to też trzeba robić cały czas, jakby pielęgnować to, co się już robi. Lisa, ja Ci bardzo dziękuję za tą rozmowę. Fajne inspiracje, ciekawe spostrzeżenia. Myślę, że to będzie fajna pigułka dla tych, co właśnie już działają, albo tych, co zaczynają. Właśnie, że tym doświadczeniem tutaj się z nami podzieliłaś i życzę Ci, żeby wszystkie Wasze działania, pomysły zostały wdrożone i zrealizowane z sukcesem. Także dziękuję Ci serdecznie. Gościem dzisiejszego spotkania była Yelyzaveta Artieieva z Fundacji We Create Helping. Jeśli Wam podobało się to nasze spotkanie, nie zapomnijcie o subskrybowaniu naszego kanału, łapce w górę oraz wsparciu nas na Patronite, żebyśmy mogli tutaj Was raczyć kolejnymi gośćmi, spotkaniami, a linki i opisy będą na dole. Także dzięki serdeczne i do zobaczenia za miesiąc. Cześć!